To the rescue is my Lord. Chcę wiedzieć, że państwa ciał naparzają, bo tyrani braki, by lepiej radzić im. Kabela nie znalazłem. Ironic?
An old man turned ninety-eight. He won the lottery, died the next day. It's a black fly.
The black fly in your Chardonnay.
It's a death row pardon. Two minutes too late.
Is it in ironic? Don't you think? It's like rain in your wedding bed.
It's like
It's a free ride when you're already paid. It's a good advice that you just didn't take. And who was it for? Good figure. No popatrz się.
Play it safe.
Kabelek znalazłem.
Play it fly.
Wisiał mi na szyję i czasem zapominam się przez te ataki. Przez tą broń energetyczną, którą rażą ciągle mnie. Nikczemni sąsiedzi, to przepraszam pomówienie, ale tak wychodzi z miernika, że rażą mnie.
Jakimiś prądami z urządzeń zamontowanych w garażach i szopie oraz też do tego jeszcze może podręcznych i z aut swych. I wspomagają się jeszcze magią czarną, do tego używając jej co chwilę. Dorzucają też jeszcze różne klątwy, czary i siadają w koło, by mnie krzepić grupą co dzień. Obowiązkiem swym utworzyli to, by wbić mi szpilkę i wprowadzać w błąd. Co chwilę tylko jakaś nowa szarada. Zaplanowane zwiedzenie, żebym się potknął i wciągnąć dal w ich tajemnice gierki, bo nie chcą bym, nie chcą bym szedł z planem, jaki dał Ojciec Niebieski. Nie, nienawidzą tego, nie. We mnie szczerze chcą dojechać jak można tylko. I co chwilę nowy dramat jest i historia wymyślona, by mnie zwieść. Lecz Pan nie da mnie skrzywdzić, gdy Jego drogą chodzę. Panie, pomóż proszę, kieruj dobrą drogą cały dzień. Nie daj mi zwieść się, o nie. Panie, proszę o to Cię.